Witam was, z tej strony Makintosh, a to kolejny odcinek z serii Let's Play Endless Legend frakcją Spaczonych Lordów. I jest to odcinek nagrywany zaraz po poprzednim, znaczy zaraz, z krótką przerwą, żeby dorobić sobie kawki, bo od gadania zasycha jednak w gardle, wiadomo. I pamiętam dlatego, co robiliśmy w poprzedniej turze, moi drodzy. I co tu mamy? Przymierza i sojusze. Napięcia militarne rosną na ulicy, powodując konieczność zawierania sojuszów, które są źródłem dodatkowego wpływu. 100% za premię do wpływu sojuszu na Imperium na 9 tur, plus 400 wpływu z jednostek zabitych wśród wrogów twoich Imperium. I w tym momencie bardzo się cieszę z tej losowej rzeczy, ponieważ jeżeli ci mają możliwość zawarcia z nami sojuszu, tutaj przejścia do sojuszu, to będziemy mieli z tego duże, duże plusy. Obydwa imperia. Więc to by się nam przydało, więc moi drodzy Drakeni, moglibyście zawrzeć z nami sojusz. Przeszukajmy sobie tę świątynię, 80 pyłu dostaliśmy w zamian za to, super. I pójdźmy sobie może w tą stronę i zbadajmy, co tu jest. Wiemy, co tutaj jest. Tu jest wioska Urcesów, kolejna. Wiecie co? Udajmy się w tym kierunku. W następnej turze podejdziemy tutaj, zobaczymy, co tak naprawdę tu się kryje. Odkryjemy sobie ten obszar. Pójdziemy do tej nienaruszonej świątyni i wrócimy się do naszych ziem. Zastanawiam się też nad tym, czy w ogóle werbować drugiego bohatera, bo no, odkryliśmy to, co chciałem odkryć i po co była ta armia Obieżyświata stworzona tak naprawdę. Więc no, głęboko zaczynam się zastanawiać, czy to nie będzie po prostu nasza druga armia do walki z przeciwnikami, do odpierania ataków przeciwników. Więc wiecie, no, wszystko może się zdarzyć, zobaczymy, dokąd nas to wszystko zaprowadzi. Komputer już widzę, że bardzo długo myśli. I teraz moje pytanie brzmi, bohaterowie, chcę sprawdzić, bo wiecie, przydałby nam się też bohater, który tak naprawdę byłby zarządcą miasta po prostu. Płonący ogień, nie. I teraz tam przy okazji wam to wyjaśnię. Zobaczcie, że są tutaj bohaterowie innych frakcji. To są wędrowne klany, dzikołazy, drakeni, etc., etc. Moglibyśmy ich zwerbować, ale niektóre rzeczy, przykładowo, sprawdźmy sobie John Porta Cienia.
Przedmiot księga. Zobaczcie, że drżący diadem mogą posiadać tylko i wyłącznie spaczeni lordowie. My dostaniemy w późniejszym etapie gry, dostaniemy też dość dużo z tego, co widziałem, i z tego, co słyszałem i z tego, co wiem, jakie jeszcze możemy zdobyć przedmioty w tej grze. Wiem, że spaczeni lordowie mają dość dużą, wiecie, dość duże możliwości zdobycia takich dodatkowych... Chwila, tu są wioska Urcesów. Gdzie są wojsko wędrowne demony? Czyli gdzieś tutaj są Kazandżowie. To fajnie by było właśnie w taki sposób gdzieś tutaj zdobyć Eryci. Niekoniecznie. Tu mamy skalisty teren i anomalie lodowe rzeźby. Dużo do nauki. Ile? 8 do nauki. Ciekawe. Dobra. Może się nie rozmydlajmy nad tym i pójdźmy w tą stronę do nienaruszonych świątyń. Mam nadzieję, że to cholerstwo mnie nie zaatakuje, a nawet jeśli, to damy radę pokonać 3 demony. Aż tacy oni potężni znowuż nie są. Nasz Gorgoroth się tutaj znowu tworzy. Tak, tak bardzo. Kolos za jedną turę będzie. Będziemy mogli go sobie tutaj dobudować, doprodukować, że tak powiem. Osadnik za 56 tur. To akurat nie jest fajne, dlatego sobie zwerbujmy nowego mieszkańca tutaj właśnie. Niech on daje nam do produkcji przemysłowej w tym mieście. Moglibyśmy zwerbować następnego, zrekrutować kolejnego mieszkańca tutaj, żeby to się wszystko szybciej budowało, ale zrekrutujemy go sobie w Dune. Z tego powodu, że Duna będzie wytwarzać nam dzięki temu jeszcze więcej pyłu, a wiadomo, im więcej pyłu, tym bardziej nasza nacja jest szczęśliwa. Tutaj wypadałoby też w następnej turze, i damy radę w następnej turze zwerbować kolejnego mieszkańca, który po prostu zaopatrzałby nas w naukę. W Voltaire stracimy jednego mieszkańca, tego jestem pewien, ale za długo. Za długo, jeszcze nam potrwa wybudowanie osadnika, ale trzeba będzie go przerzucić na początek kolejki, bo chcę zająć ten... Znaczy nie ten, już zastanowiłem się, przepraszam. Ten zajmiemy w drugiej kolejności, bo on dostarczy nam dużo nauki, ale równie dużo nauki dostarczy nam ten tutaj fragment. Co tu są? Eryci i Eryci.
Niekoniecznie, ale tutaj też byśmy mieli dość dużo nauki z tych pól, plus mielibyśmy, zobaczcie, złoże Paladinu, które, tak jak mówię, nam się bardzo przyda, chociażby do tego miecza, który jest naszym przedmiotem za wykonanie questa i jest dobrym mieczem, bardzo dobrym mieczem, mocno podpompowującym naszych bohaterów i wszyscy bohaterowie mogą go nosić, bo nie było napisu, że do użycia tylko i wyłącznie z jednym bohaterem. Za 6 tur odblokowany będzie nowy plan Imperium. Well, fuck, nie będziemy mogli z niego skorzystać. Akolita w armii Herold wylewelował na następny poziom, z czego się cieszę niezmiernie i chciałbym pójść tutaj. Dlaczego nasz bohater udał się w tamtą stronę? Nie wiem. To jest dopiero początek tury. Czy ja coś kliknąłem przez przypadek i go wycofałem? Well, trudno. Trudno. Będzie musiał troszeczkę sobie tutaj pochodzić. Chociaż tędy możemy go puścić, niech tędy idzie i zbada te obszary, pójdzie w tym kierunku. No dobra. Obieżyświat jeszcze musi czekać, bo niestety armii nie ma dla niego. Gorgoroth. To jest pierwszopoziomowy Gorgoroth. Mamy drugopoziomowego. No okej, dajemy radę. Osadnik ok, Obieżyświat ok. 215 na turę dostajemy pyłu. Zwiększmy sobie wydobycie nauki w tym miejscu i trzeba zacząć zastanawiać się, tak jak już wcześniej wspominałem, nad powiększeniem tego miasta. Tylko że przydałoby się wreszcie opracować jakieś technologie, które dałyby nam boosta do, wiecie, do okejki, czyli do zadowolenia w mieście, żeby to wyrównać, żeby nie było tutaj buntu, żebym nie tracił, wiecie, żebym nie dostawał efektów negatywnych za miasto. Bo tak się może zdarzyć. Dobra, zobaczmy, co tam w Awinionie piszczy. W Awinionie piszczy niewiele, ale przydałoby się na przykład tych trzech panów. To się nie opłaci. 195, stracimy za dużo pyłu, nie mogę tego zrobić, niestety. No dobra, skończymy sobie tą turę i sprawdzimy, co się teraz stanie. Mówię, to jest bezpieczny region i tutaj fajnie by było zdobyć właśnie tą Wioska Urcesów, Wioska Urcesów. Gdybyśmy nie spacyfikowali, to ten region też byłby dobry do przebicia. I pójdziemy sobie tutaj. W następnej turze dotrzemy do tych nienaruszonych świątyń i zbadamy ten obszar tutaj, jeszcze zacieniowany. Zobaczymy, co z tego wszystkiego będzie. Ale na pewno tutaj osadnika sobie wyślemy. I zrobimy to przed rafinerią pyłu. Kolos jak się stworzy, tak go będziemy mieli. I cóż, więcej nic nie widzę, co moglibyśmy zrobić, więc zakończmy sobie tą turę.
Też dobrze byłoby tutaj gdzieś rozmieścić miasto, tylko że wtedy tracimy 3 pola na założenie miasta w tym miejscu, na tej właśnie tu, w tym miejscu, na tej anomalii, drzewo smoka. Niestety. Ale w Dune nic się nie produkuje, więc moglibyśmy uszczknąć jednego osadnika z Duny, który wybudowałby się za 10 tur. I może tutaj byśmy wtedy anulowali tego osadnika. Dobra, w Dune, bo tego osadnika w Dune jesteśmy w stanie odzyskać w następnej już turze. Tutaj troszeczkę by to zajęło. 535. Tutaj też będzie 535, jak tylko tego osadnika zbudujemy, ale okej. Udajmy się tutaj. Właśnie, widziałem tu jakieś wojsko wędrowne, armię wroga i tak dalej. I tu mamy ulepsz do drugiego poziomu. Dostaniemy korpus sygnałowy. Okej. Drugopoziomowa dzielnica w Awinionie. Spoko, da się to zrobić. Jak tylko, kurczę, będę miał większe zadowolenie w tym mieście, to wtedy mogę to zrobić. Ale nawet niezły quest, który chyba nie ma. Kazandżowie. Oni w tym rejonie widzę, że mają, czyli dwie wioski. To mi się podoba. Mi się nawet bardzo podoba, bo jeżeli zajmiemy ten region i on jest przyspawany do tego, czy coś tutaj jest? Wino. To wino może być dobrym pomysłem. Nie przejdziemy. We shall not pass. No trzeba będzie tutaj. Tu mamy glinę, ale glina za dużo nie daje. Można by było ten rejon również zająć. I tutaj powoli te rejony zajmować. Powolutku, powolutku. Ale tak jak już mówiłem, chyba że, wiecie co, chyba że zrobimy tak. Zajmiemy sobie ten rejon, tak jak już wcześniej powiedziałem, za 10 tur. Później sprawdzimy, czy jeżeli okaże się w następnej turze, że w tym rejonie na przykład jest coś wartościowego, pallad albo coś innego, co tutaj jeszcze możemy mieć, adamantium, pallad, albo tytan, albo szkłostal, to jeżeli się okaże, że rzeczywiście coś tutaj jest, to to będzie drugim takim naszym kolejną rzeczą, a wtedy to odłożymy na później zajmowanie tego regionu. No ale tak jak mówię, to wszystko, to zajmowanie tych regionów zostawiamy na później, no dużo później. Zaatakujecie mnie, jeżeli dostaniecie posiłki stąd, no to może być kiepsko. Zaatakujecie mnie, ale nie dostaliście wsparcia, więc jesteśmy gotowi do walki.
I po bardzo małych stratach. Wow, bardzo ciekawe. Kewat podziemni. Twoje stosunki dyplomatyczne z Kewat uległy zmianie. Poprzednie stosunki rozejm. Wracamy do zimnej wojny. Aha, dobra. Czyli oni mogą nam teraz w dowolnym momencie wypowiedzieć wojnę. Okej, rozumiem aluzję, więc trzeba się będzie spieszyć tą armią. 3 wioski Keza... O mój Boże! Ilość wiosek Keza... Nie, ten region trzeba będzie bardzo szybko zająć, plus jest tu tytan. No to wiemy. Najpierw zajmujemy tutaj złoże palladu, a potem zajmujemy kolejne rzeczy. Super. Nasz bohater Obieżyświat będzie chyba musiał zająć się tą eksploracją, a nasz główny bohater musi pilnie wracać na front, na północ naszego królestwa. Z tego względu, że obawiam się, że jesteśmy z powrotem w zimnej wojnie niestety z nimi. No i będzie to dość nieciekawe. Ale możemy z nimi mieć pokój, wyobraźcie sobie. Muszę się dołożyć do tego pokoju, to mi chcecie powiedzieć, ale za pył! Jesteście bardzo chętni na pył, więc może dacie mi coś ciekawego. Nietypowy, zbroja nietypowa, stację wydobywczą mi możecie dać. Aha! To weźmiemy od was sobie stację wydobywczą i zmniejszymy sobie do 300 pyłu. Nie chcecie, ale jak wam zapłacę 400 pyłu, to dalej nie chcecie. 500 pyłu, jesteście już prawie. 520 pyłu. Za dużo. 510 pyłu. 505 pyłu. I teraz zobaczmy powolutku. 504, 502, 501. Muszę dać wam 501 pyłu w zamian za stację wydobywczą i pokój. Ale nie mam oczywiście wpływu, żeby to zrobić. No bo po co? Po co mamy takie coś mieć? Pokój, tak? To kosztuje nas 48. Mógłbym wam dać tego pyłu, ale na razie nie, bo będziecie wiedzieć, że jesteśmy słabi. No okej, dobra. Dobra, chyba że zrobimy tak. My wypowiemy wam pokój i będziemy chcieli, żebyście wypowiedzieli wojnę. Nie jest to wam na rękę wypowiedzenie wojny tym cholerom. Za to wy fajnie by było, gdybyśmy coś z wami mogli sobie zrobić, ale na razie nie mogę, bo mam za mało wpływu. Muszę zainwestować w ten wpływ, szczerze powiedziawszy. Właśnie, w Dune chciałem nowego zrekrutować mieszkańca i ty wydobywasz Wpływ nie. Wydobywasz pył. Bo i tak za 9 tur stracimy cię, więc w sumie mógłbyś równie dobrze przyspieszyć to, czy wolę 191. To jest dość duża różnica, bo 200, przepraszam, mieliśmy 281, a to zwiększa o 10 samych pól, więc to się przyda. Okej, może być. Tutaj mamy, właśnie, tutaj mamy kolosa w tej armii i ten kolos mógłby naszą armię tą główną wspomóc. A Obieżyświat będzie miał swoją, znaczy tamten będzie miał swoją armię. Zakończmy tą turę i zobaczmy, dokąd nas to wszystko zaprowadzi. Ciekawe, czy ktoś nas zaatakuje, bo jesteśmy na morzu, na jeziorze tak naprawdę. No i każdy może nas tak naprawdę, nie wiem, nie zaatakują nas właśnie. Ty, kontynuuj swój O matko. Ilość kazandżów tutaj. Naprawdę chciałbym z wami porozmawiać. Ale na razie nie mogę. Ale ile? Tu są eryci. Raz, trzy wioski kazandżów w tym miejscu. Nie no, po prostu to się bardzo będzie tutaj opłacać. Jeszcze zobaczmy, jak z nauką. Tu będzie takie zagłębie nauki, można by było powiedzieć. I tu by było warto się wtedy rozłożyć. Superancko. Więc idziemy sobie w tym kierunku i wracamy na front. Mamy 95. Poświęcenie tego za dwie tury. W zamian za pokój i słuchajcie, i jeszcze kilka innych rzeczy. Wiecie co? Zgodzę się na to. Zgodziłbym się na to bardzo, bardzo, bardzo. I też trzeba będzie zadbać, aby na przykład w Voltaire był zawsze bohater. Więc chyba trzeba będzie zrekrutować nowego bohatera, więc musimy troszeczkę pyłu pooszczędzać. Taki mam ogólnie plan. Ale słuchajcie, chyba że... Nie, Drakeni na razie nic nam nie dadzą. Dobra, słuchajcie. W tym miejscu zakończymy sobie ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się kolejny odcinek z serii Endless Legend podobał. I mam nadzieję, że wam ogólnie się ta seria podoba. Jeśli tak lub nie, odnośnie tego materiału. Jeżeli wam się podobał lub nie, to fajnie by było, gdybyście ocenili ten materiał wideo i skomentowali, ponieważ wasza ocena i wasz komentarz pozwala mi w polepszaniu mojego komentarza i mojego opowiadania wam o tej grze i nie tylko polepszaniu, wiecie, komentowania tej serii, ale także wszystkich innych. A jak na razie dzięki wam za uwagę, komentujcie, subskrybujcie, do zobaczenia wkrótce, trzymajcie się, cześć!